Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Aleksandra Przegalińska, jestem prorektorką do spraw współpracy z zagranicą oraz sustainability, czyli zrównoważonego rozwoju w Akademii Leona Koźmińskiego. Zawodowo zajmuję się przede wszystkim sztuczną inteligencją. I zostałam poproszona, żeby przy okazji Państwa konferencji opowiedzieć parę słów o takich megatrendach, przede wszystkim technologicznych, które teraz już widać i które będą się pewnie rozbijać, rozwijać dalej w najbliższych latach. Więc um, pozwólcie Państwo, że odpalę swoją prezentację i rzeczywiście zacznę tą swoją opowieść, historię na temat tego, co mi się wydaje, że jest istotne, na co warto zwrócić uwagę, zwłaszcza w tym naszym technologicznym krajobrazie. Już zdaje się, że moja prezentacja będzie za chwilę widoczna. Jest. No dobrze, to zacznijmy. Dzień dobry. Będę tutaj chciała powołać się też w tej prezentacji na badania, które przeprowadzam wspólnie przede wszystkim z moim głównym researcherem, czyli Leonem Ciechanowskim, i dlatego jego również umieściłam w tym początkowym, powitalnym slajdzie. Szanowni Państwo, ja tak jak powiedziałam, zajmuję się sztuczną inteligencją, ale nie w taki może bardzo typowy sposób, w sensie takim, że piszę software i go następnie implementuję, choć i tak się zdarza, tylko przede wszystkim jakoś tak staram się łączyć filozofię i sztuczną inteligencję, albo socjologię i sztuczną inteligencję i patrzeć na sztuczną inteligencję jako taki pewnego rodzaju obiekt badawczy, bardzo ciekawy, ponieważ jest to dyscyplina, która absolutnie transformuje nasze życie. Z profesorem Dariuszem Jemielniakiem napisaliśmy niedawno temu książkę, w anglojęzycznej wersji było to Collaborative Society, w polskiej Społeczeństwo Współpracy, i skupiliśmy się na tych technologiach, które udrażniają i umożliwiają współpracę, co zresztą jest teraz bardzo ważnym pandemicznym niewątpliwie trendem, żeby ta współpraca była zdalna, żeby była zapośredniczona przez technologię. Napisałam także książkę Nieludzka, arcyludzka, dotyczącą sztucznej inteligencji, która popularyzuje sztuczną inteligencję, szerzej o niej opowiada, a Istoty wirtualne to jest taka moja opowieść o tym, jak filozofia i myślenie o, o świecie, o naszych relacjach z naszymi narzędziami, technologiami się zmieniło pod wpływem tego, że po prostu sztuczna inteligencja jako projekt badawczy w dwudziestym wieku powstała. Także tutaj można powiedzieć, że te moje zainteresowania są szerokie. Jeśli chodzi o taką praktykę w zakresie sztucznej inteligencji, to przede wszystkim specjalizuję się w dwóch obszarach: interakcji człowiek-maszyna, czyli zrobieniu tak, żeby ten kontakt między człowiekiem a robotem na przykład był możliwie jakiś taki pozytywny i jak najlepiej chodził przed Strony też skupiam się na przetwarzaniu języka naturalnego, czyli badaniu za pomocą różnych algorytmów wielkich korpusów tekstu i wyciąganiu z nich różnych rzeczy, na przykład na tłumaczeniu albo na właśnie budowaniu software'u, które może wykorzystywać język naturalny, czyli nasz język do tego, żeby się z ludźmi komunikować. Taki software to często są po prostu boty, nazywamy go botami czy chatbotami. Także tym się też badawczo zajmuję. I to jest taki generalny kontekst. Natomiast na pewno chciałabym opowiedzieć przede wszystkim o tym, co mi się wydaje, że jest teraz bardzo ważne czy istotne, na co wpływ miała pandemia, której drugą falę w tej chwili niewątpliwie przeżywamy i to dosyć mocno. I powiedziałabym tak, już przed tą pandemią w mojej dziedzinie, czyli w sztucznej inteligencji i wszystkich dziedzinach pokrewnych, czyli w internecie rzeczy również, w rozwiązaniach chmurowych, w analityce danych, był wielki boom. I on nie polegał na tym, że dużo się o tym mówiło, chociaż to też oczywiście i ten dyskurs na temat sztucznej inteligencji jest coraz szerszy, ale przede wszystkim, że coraz więcej zaczęto z takimi systemami pracować, że one stały się w jakiś sposób produktywne, w tym sensie, że sektory takie jak transport, logistyka, finanse, bankowość właśnie, retail, sprzedaż, czy też, nie wiem, medycyna chociażby, zaczęły z tej sztucznej inteligencji faktycznie korzystać, czyli z algorytmów sztucznej inteligencji, które mogą w różnych rzeczach pomagać, wspierać diagnostykę, zapobiegać jakimś tam podejrzanym transakcjom, prognozować pogodę i zrobić masę jeszcze innych rzeczy. Także po tym, że zaczęliśmy się interesować, tak w mainstreamie można powiedzieć, sztuczną inteligencją, przeszliśmy do kolejnego kroku, którym jest właśnie to udrożnienie się tych projektów i osadzenie ich w organizacjach. I wydaje mi się, że teraz w dwa tysiące dwudziestym, pod koniec roku, w takiej sytuacji właśnie jesteśmy, że to udrożnienie nastąpiło i pandemia pewnie w wielu przypadkach, tam gdzie można pozwolić sobie na badania i rozwój, na inwestycje, jeszcze ten proces bardziej przyspieszyła, bo okazało się, że no właśnie, no ta transformacja cyfrowa jest jakby dla wielu organizacji po prostu nieunikniona. Samo sztuczna inteligencja jest dziedziną dosyć potężną, to znaczy mieści w sobie bardzo dużo różnych subdziedzin. Uczenie maszynowe, czyli budowanie różnych algorytmów, które pozwalają rozmaitym systemom działać po prostu coraz lepiej, tak? One się mogą uczyć, jak rozpoznawać coraz lepiej obrazy, mogą się uczyć, jak coś lepiej diagnozować, mogą po prostu mieć charakter predykcyjny, czyli coraz lepiej dośrubowywać się do tego, co im chcemy zadać jako zadanie. W tym przypadku, no właśnie, żeby nam powiedziały, co się za jakiś czas stanie, tak? Predykcja pandemii, chociażby jej spreadu.
tego będzie demografia danego kraju za dwadzieścia czy trzydzieści lat. To takie algorytmy mogą robić, jeśli są odpowiednio dobrane i gdzieś tam uzyskują nowe dane, to na tych danych się mogą uczyć. Kolejną dziedziną sztucznej inteligencji, która się bardzo mocno rozwija, jest przetwarzanie języka naturalnego, czyli właśnie moja dziedzina. No i tutaj mamy do czynienia chociażby z projektami z zakresu tłumaczenia maszynowego, kiedyś bardzo mizernego, dzisiaj już bardzo, bardzo dobrego, klasyfikacją takich głównych toposów, czyli najważniejszych tematów, powiedzmy, w danym tekście, czyli to, że ten system jest w stanie powiedzieć, że w tym tekście chyba ważnymi tematami jest to i to, prawda? To też kiedyś nie było możliwe dla sztucznej inteligencji, żeby przewertować jakiś tekst i powiedzieć, o czym on faktycznie był, też na abstrakcyjnym poziomie. Teraz to jest coraz bardziej możliwe. Kolejną dziedziną, która się bardzo mocno rozwija, to jest cała przestrzeń syntezy mowy, text to speech, speech to text, czyli rozwiązania, które są bardzo przydatne w przypadku wirtualnych asystentów rozmaitego typu, chatbotów właśnie, gdzie mowa ludzka może zostać przełożona na tekst, a ten tekst na język binarny, który maszyna rozumie i potem to dzieje się w drugą stronę też i, i maszyna odpowiada ostatecznie za pomocą jakiegoś interfejsu też nam w języku naturalnym, czyli właśnie polskim, angielskim czy niemieckim. Mamy też systemy ekspertowe, one się mniej rozwijają. Oczywiście robotykę. Robotyka no, ma trudności w tym sensie, że jest to bardzo, bardzo ciężko skalowalna dziedzina w sztucznej inteligencji i chyba o ile software bardzo dynamicznie się rozwija, to hardware właśnie nieco mniej, natomiast na pewno mamy takie projekty jak Boston Dynamics, które pokazują nam, że przełomy w robotyce też są możliwe, że można tworzyć maszyny, które w trudnych warunkach z ogromną ilością bodźców z otoczenia będą sobie dobrze radziły. I jeszcze kolejną dziedziną, która jest bardzo istotna, jest tak zwana machine vision, czyli cała ta dyscyplina, która mówi nam o tym, jak systemy sztucznej inteligencji przetwarzają, klasyfikują obraz, czyli klasyfikują to, co widzą, czy widzą żółwia, psa, człowieka, ale też o tym, że maszyny tworzą obrazy, prawda? Czyli na przykład takie specyficzne sieci, GAN, a, ale nie tylko, to są sieci, które są w stanie obrazy wytwarzać. No, na bazie tego powstają chociażby deepfake'i, pewnie znane dobrze z kampanii politycznych chociażby Państwu. No ale jest to dziedzina jako przetwarzanie obrazu w ogóle, która się rzeczywiście w tej chwili obok przetwarzania języka w sztucznej inteligencji rozwija najbujniej. Jeśli chodzi właśnie o te trendy, czyli to pytanie, które tutaj dostałam, to wskazałabym chyba na kilka bardzo istotnych rzeczy. Po pierwsze, dosyć wyraźnie widzimy, że ludziom potrzebna jest bardzo współpraca i w czasie pandemii ta współpraca była szalenie ważnym tematem, tak? Ja patrzyłam na jakieś takie organizujące się samodzielnie społeczności ludzi, którzy robili maski w trzy D, dla innych i dla siebie, jakoś tam dowozili do szpitali takie maski i samoorganizowali się po prostu w grupy, które miały jakiś określony cel. Ale to samo widziałam w sieci, to znaczy na przykład uwalnianie ogromnej liczby danych dotyczących zachorowań na koronawirusa, żeby lepiej modelować pandemię wspólnie, zbiorowym wysiłkiem. I rzeczywiście w takim modelu danych otwartych to to wszystko było uzupełniane cały czas i udostępniane wszystkim. Także rzeczywiście open source'owe rozwiązania, one święciły jakieś takie swoje sukcesy we wczesnych latach dwutysięcznych, a wydaje mi się, że teraz ze względu na bieżącą sytuację w zdrowiu publicznym po prostu wracają. To znaczy, że coraz więcej się udostępnia też w modelu open source'owym, bo uzyskuje się dzięki temu efekt skali, inni częściej korzystają, znajdują na to własny pomysł, dopisują coś do naszego projektu, dokładają i rzeczywiście ta kultura otwarta bardziej zdecydowanie mocno jest już w tej chwili widoczna. I ta nasza książka zresztą właśnie Społeczeństwo Współpracy, czy też Collaborative Society w dużej mierze na ten temat mówi, więc też oczywiście osoby zainteresowane chętnie do niej tutaj odsyłam. Drugim ważnym takim moim zdaniem megatrendem jest wirtualizacja w ogóle, szeroko pojęta. To na razie jeszcze nie jest tak bardzo mocno odczuwalne, natomiast jeśli się zastanowimy nad tym wszystkim, co się działo na przykład z ofertą centrów kultury czy muzeów w czasie pandemii, no to możemy zobaczyć, że wirtualne podróże do takiego muzeum, gdzie mogliśmy zwiedzać z domu, jego kolekcje oglądać i tak dalej, to jest coś, co zaczęło być dosyć popularne. Możemy też mówić o rozwoju bardzo silnym wirtualnego handlu, handlu zautomatyzowanego, czyli tak zwanego e-commerce i wielu innych rozwiązań, ale generalnie powiedziałabym, że to wszystko się skupia w takim może koncepcie wirtualizacji najróżniejszych doświadczeń, to znaczy tego, że my rzeczywiście wiele sfer naszego życia, miejmy nadzieję, że nie wszystkie, przenosimy coraz bardziej do sieci i że ta sieć jakimiś określonymi rozwiązaniami muszę na, musi na nasze potrzeby odpowiadać, zwłaszcza kiedy nawet nie chcąc być zamknięci w domu, jesteśmy po prostu zamknięci, więc to jest bardzo ważna kolejna rzecz. To się też przekłada na inne sprawy, na przykład na to, że ludzie mają dużą potrzebę walidacji tego, co się w sieci dzieje, to znaczy na przykład potwierdzania swojego statusu. Jeśli robią jakieś kursy online, to chcą dostać certyfikaty, które będą mogli wpiąć w swoje media społecznościowe, czyli w sposób zwalidowany pokazać, że oni rzeczywiście takie kursy odbyli. Tak samo jeśli chodzi o różne właśnie jakieś takie doświadczenia, tak, byłem tam i tam, to znaczy, żeby został w, te, w tym jakiś cyfrowy ślad, który będzie nam mówił o tym, co w danym momencie robiliśmy. Wydaje się, że ta wirtualna walidacja to jest też coś, co bardzo mocno teraz widać. Kolejnym wymiarem tej wirtualizacji jest właśnie to chociażby, co dzieje się w mojej dziedzinie, czyli w botyce i w tej przestrzeni wirtualnych asystentów, bo tutaj też możemy sobie powiedzieć, to jest dosyć ciekawe, że od takich systemów znanych bardziej, starszych, wchodzimy w jakąś nową generację. Tutaj widzicie Państwo Alexa Amazona, szalenie, zwłaszcza w Stanach popularny projekt, wirtualny asystent taki domowy, Homebot czy Smart Speaker, który właśnie realizuje zamówienia zakupowe i tak dalej. W tej chwili nową, taką najnowszą, wschodzącą generacją wirtualnych asystentów są generowane sztucznie przez zresztą sieci neuronowe postaci, które są zdolne do właśnie rozmawiania w języku naturalnym, gestykulują, wyglądają absolutnie jak ludzie, nie są wcale takimi, jak tutaj Państwo widzicie, małymi postaciami na ekranie, tylko mogą mieć po prostu wielkość taką mniej więcej ich twarz, jak twarz, którą normalnie byśmy widzieli na przykład w okienku Skype'a albo jakiegokolwiek innego rozwiązania. Mm, więc tacy bardzo realistyczni wirtualni asystenci to też jest nowy wymiar wirtualizacji, który coraz mocniej wchodzi. Ten projekt, który tutaj widać, to jest Neon Samsunga, ale takich projektów jest znacznie więcej. Jest też Soul Machines dla osób zaciekawionych. No to tutaj mogę pokazać, jak ta wirtualizacja już wygląda. Rzeczywiście myślę, że to jest rozwiązanie, które bardzo wiernie się przedstawia, jeśli chodzi o odwzorowanie człowieka. Te pory skórne, wszystko tutaj widać. No i to jest taka właśnie wirtualna osoba, mm, która no nie istnieje po prostu, natomiast istnieje w sieci i może w tej sieci rozmaite role pełnić, wspierać call center, służyć poradą, rekomendacjami i cokolwiek jej tam przypiszemy, więc to bardzo wyraźnie widać. Kolejna rzecz, o której możemy sobie powiedzieć, która jest też bardzo istotna i myślę, że będzie nas coraz bardziej dotykać, to jest pewnego rodzaju uproszczenie, to znaczy na przykład sztuczna inteligencja wprawdzie jest dziedziną rosnąco kompleksową, przybywa w niej metod pracy z danymi, różnych właśnie metodologii nowych, rozwiązań, a z drugiej strony ona się upraszcza w sensie interfejsu, to znaczy ten interfejs kontaktu z człowiekiem jest na tyle prosty, żeby każda osoba mogła z tego skorzystać. Jeżeli ktoś jest historykiem czy farmaceutką i potrzebuje sztucznej inteligencji do czegoś, na przykład do mielenia jakichś korpusów starych tekstów, albo jeśli jest właśnie finansistą i gdzieś tam wydaje mu się, że mogłaby praca jego częściowo być w jakiś sposób optymalizowana, to też tak naprawdę może korzystać ze sztucznej inteligencji i bariery wejścia w te dziedziny są coraz mniejsze. Więc to jest kolejny, uważam, że ważny megatrend w ogóle w kontekście technologii, że ona się, jeśli chodzi o sam interfejs, coraz bardziej upraszcza. I tutaj jakby taki <laughs> może slajd, który to troszeczkę popiera, to znaczy jest tak, że z jednej strony mamy coraz większe uproszczenie, a z drugiej strony jest tak, że tych rozwiązań, których jest dużo, jest dużo i one przestają być generyczne, to znaczy stają się coraz bardziej spersonalizowane pod konkretny sektor, właśnie rolnictwo, edukację, inwestycje, finanse, cały healthcare, czyli zdrowie. I tutaj widać, że te rozwiązania są coraz bardziej takie tailor-made, spersonalizowane. Z drugiej strony w samym enterprise, czyli w, samym, w samej organizacji też widać, że coraz bardziej mamy wyspecjalizowane narzędzia oparte na automatyzacji albo sztucznej inteligencji w zakresie rekrutacji, marketingu, sprzedaży właśnie, czy wsparcia klienta, czy cyberbezpieczeństwa. I to faktycznie pokazuje nam, że tych narzędzi przyrasta, a z drugiej strony właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, one przestają mieć już takie potężne bariery wejścia, które jeszcze jakiś czas temu były. I to jest, to wszystko sprawia, że możemy sobie powiedzieć, że mimo że za oknami jest dosyć nieładnie, może i trochę buro, to w sztucznej inteligencji panuje lato, czyli jest to taka pora roku, kiedy wszystko się rozwija, rozkwita i, i świeci piękne słońce. Na pewno jest tak, że zwłaszcza w obszarze zdrowia, ten sektor medtechowy, czyli to połączenie sztucznej inteligencji, analityki danych oraz zdrowia, to jest coś, co w czasie pandemii stało się szalenie istotne i tutaj inwestycji w tym obszarze jest bardzo dużo i gorączkowe poszukiwanie startupów, które no, aniołowie biznesu czy fundusze V C mogą wspierać, które mogłyby takie usługi dostarczać. I to nie jest... My w sztucznej inteligencji czasami boimy się zim, bo już takie dwie były, czyli takie okresy, kiedy to finansowanie jest zamrożone, kiedy sztuczną inteligencją nikt się nie interesuje i wszyscy obawiają się, że no ona jednak nie dowiezie tego, co obiecuje. Wydaje się, że teraz zima jest bardzo odległą przestrzenią, mimo że, tak jak mówiłam, za oknem wydaje się bliska. To w przypadku sztucznej inteligencji raczej mamy właśnie do czynienia z takim ciepłym, bardzo obiecującym okresem. I co jeszcze przed nami z takich ważnych rzeczy, o których warto by było wspomnieć? Na pewno um, jakieś próby uzupełnienia software'u, który przetwarza coraz większą liczbę danych, hardwarem, na którym to wszystko będzie można posadowić. I rzeczywiście mamy teraz problem, danych przybywa, danych z organizacji, danych od indywidualnych użytkowników. Software jakoś tam jest w stanie z tymi danymi pracować, natomiast hardware przetrzymywać. No i wiele organizacji, dużych firm, I B M, Google, Microsoft stara się no, zbudować tak zwany komputer kwantowy, czy usługi oparte na komputerze kwantowym, które gdzieś korzystają z najnowszych zdobyczy techniki, ale też jednocześnie wychodzą naprzeciw potrzebom na przykład pewnego rodzaju ekologizacji, to znaczy komputer kwantowy, jeśli rzeczywiście będzie istniał, to będzie przetwarzał dane bardzo efektywnie i bardzo, bardzo szybko, co oznacza też, że być może będzie znacznie bardziej ekologicznym komputerem niż te komputery, które mamy w tej chwili, gdzie czasami po prostu mielenie danych jest energetycznie bardzo, bardzo kosztowne. Więc taka wizja lepszego balansu między hardwarem a softwarem jest coraz mocniej widoczna. Końcówka ubiegłego roku to był, to było takie właśnie wspominanie, dyskurs na temat kwantum, czyli tego komputera kwantowego. Teraz intensywne trwają prace, żeby ten komputer kwantowy faktycznie stworzyć. I wiele innych zresztą projektów z nim związanych, bo to jest trudna rzecz. Natomiast na pewno jest to języczkiem uwagi, jeśli chodzi o cały ten technologiczny świat. No i jakbym miała powiedzieć o takim jeszcze troszeczkę dalszym megatrendzie, który też jest bardzo, bardzo istotny, to chyba bym wspomniała o takim połączeniu biologii syntetycznej i sztucznej inteligencji. No pandemia to przykryła, ale w lutym tego roku pokazane zostały pierwsze projekty z zakresu sztucznego życia, czyli artificial life. No i te projekty są bardzo, bardzo ciekawe. To były komórki skóry i serca żaby afrykańskiej, które zostały zaprojektowane w różne formy przez sieć neuronową. No i rzeczywiście wydrukowane i, i, i stworzone. One nie były w stanie się rozmnażać, nie miały układu nerwowego i nie ma metabolizmu też nie, natomiast no, były w stanie się poruszać i niektóre żyły krócej, niektóre dłużej. Może same w sobie one nie stanowią jakiejś wielkiej rewolucji, natomiast są markerem pewnej zmiany, to znaczy być może za jakiś czas e, będziemy mogli poważniej podejść do tematu tego, jak to białko z tym krzemem pożenić, ale jednocześnie oczywiście otworzą się przed nami rozmaite etyczne wyzwania, które już chyba w tym projekcie dosyć wyraźnie widać, no bo tak jak powiedziałam, układu nerwowego tutaj jeszcze nie ma, ale gdyby był, to byłoby też szereg chyba dużych etycznych pytań dotyczących tego, co my właściwie z takimi organizmami możemy zrobić, co nam wolno zrobić i czy mamy prawo je no, w ogóle powoływać do życia, a następnie terminować w jakiś sposób. Więc na pewno przed nami bardzo dużo poważnych pytań, jeśli ta dziedzina również się będzie rozwijała. Kolejną ważną rzeczą jest społeczna odpowiedzialność technologii w ogóle. To myślę, że w pandemii bardzo wyraźnie było widać, ale to nie jest jedyna przestrzeń, bo tak naprawdę też coraz więcej mówi się o tym, że w zakresie zmian klimatycznych sztuczna inteligencja może być, no może nie remedium, na pewno nie jest remedium, ale jakimś ważnym komponentem budowania rozwiązań, tak? No, odpowiedzialnego zarządzania, powiedzmy, zasobami naturalnymi, e, odpowiedzialnego gdzieś tam badania, co się faktycznie zmienia, co się dzieje w taki bardzo granularny sposób. W kontekście pandemii też to bardzo zresztą mocno zaistniało, dlatego że no, w pewnym momencie okazało się, że sztuczna inteligencja do pewnego stopnia tę pandemię przewidziała, tylko być może za mało osób zwróciło na to uwagę. Kanadyjski projekt Blue Dot, który też jest projektem z zakresu przetwarzania języka naturalnego i to przetwarzania języka w sześćdziesięciu pięciu różnych językach i dialektach. Ten system zbierał dane z Chin, takie, które się pojawiały gdzieś tam w formie tekstu w chińskim internecie, no i w pewnym momencie zaczął flagować, że w Wuhanie coś się dzieje i to był początek listopada. Więc kiedy prezydent, już niedługo ex Donald Trump, mówił o tym, że wiedział o pandemii, to nie kłamał, dlatego że amerykański rząd, podobnie jak kanadyjski, z usług tej firmy korzystał. Inni nie korzystali, no więc nie wiedzieli, może powinni teraz sobie zadać pytanie, co by było warto zrobić, żeby jednak też mieć u siebie takie systemy wczesnego ostrzegania, zwłaszcza jeśli one działają adekwatnie. Tak jak już powiedziałam przy okazji botów, no to właśnie ta cała przestrzeń etyki związanej z korzystaniem z technologiami się nam otwiera, to znaczy gdzieś tam mam wrażenie, że im więcej mamy sztucznej inteligencji, tym więcej potrzebujemy jakiegoś humanizmu i wartości i designu technologii opartego na pewnych wartościach, które widzimy jako istotne. Myślę, że dla niektórych być może tak zwany test moral machine, czyli moralnej maszyny, może być tutaj takim pierwszym okienkiem na to, żeby zobaczyć, jak wielka jest skala problemu. Ten test to był test dla autonomicznych samochodów, napisany przez pracowników M I T. Ponad dwa miliony ludzi na świecie go uzupełniło i to był test właśnie bez dobrego rozwiązania, to znaczy jak się ma zachować autonomiczny samochód w sytuacji wielkiego dylematu, takiego, że jeśli zjedzie na prawą stronę, to zabije kogoś, a jeśli zostanie na własnym pasie, to też kogoś innego z kolei zabije. I tu to były sytuacje bez dobrego wyjścia. Okazało się, że to jest no, coś, czego nie rozwiązaliśmy sami, a teraz chcemy zrobić technologię, która no, miałaby być może w pewnych sytuacjach też się z taką sytuacją dylematu mm, skonfrontować, a my nie mamy dla niej żadnych gotowych odpowiedzi czy skryptów, jak ona miałaby się zachować, prawda? I, i też nie wiemy, czy możemy powołać technologie, które będą decydować w jakiś sposób o ludzkim życiu, więc na pewno ta przestrzeń się bardzo mocno otworzyła. Dylemat wagonika rozwiązany nie jest. Na razie sprawa jest zawieszona na kołku, natomiast w związku z tym, że pewnie autonomiczne samochody będą jako temat gdzieś na tapecie jeszcze przez dłuższy czas, to będziemy się musieli próbować z tym jakoś skonfrontować. Podobnym problemem jest problem pewnej transparentności w zakresie sztucznej inteligencji, czyli tego, żeby ona była właśnie, była wyjaśnialna, że nie była, żeby nie była czarną skrzynką black box, tylko żeby była właśnie glass box, czyli żeby była przejrzystą skrzynką, gdzie wiemy, jak informacja jest przetwarzana, jak jest procesowana. To też jest bardzo ważne i trudne w tej chwili zagadnienie. Na pewno ta wyjaśnialność jest warunkiem tego, żeby w ogóle skalowano sztuczną inteligencję w tej najnowszej jej postaci, czyli w postaci właśnie wielowarstwowych sieci neuronowych w organizacjach rozmaitych, tak, w sektorze prawnym, właśnie finansowym czy w medycznym, bo bez wyjaśnialności i zrozumienia, jak informacja była przetwarzana, jak doszło do danej decyzji, po prostu nie będziemy w stanie pójść z tym dalej, bo to by było zwyczajnie nieodpowiedzialne.
Tak samo gdzieś rozwiązań domagają się wszystkie kwestie związane z tak zwanym biasem algorytmicznym, czy też przechyłem algorytmicznym. Tym, że nakarmiona określonymi danymi sztuczna inteligencja może po prostu dyskryminować ludzi. To też jest bardzo ważne i trudne pod wieloma względami zagadnienie, które już w tej chwili jest rozwiązywane na poziomie technologicznym w różny sposób, natomiast jeszcze nie jest rozwiązywane w pełni. Na pewno potrzebujemy większej reprezentacji, czyli, czyli potrzebujemy, żeby większy, więcej ludzi pracowało nad sztuczną inteligencją, żeby rzeczywiście to było jakby inkluzywnym, możliwie reprezentującym wszystkich ludzi i ich potrzeby projektem, który nikogo dyskryminować czy lekceważyć nie będzie. No i jeśli chodzi o jakiś mój ogląd sytuacji, to tak mniej więcej prezentuje się spektrum najważniejszych zagadnień, które w sztucznej inteligencji w tej chwili widzimy. Tym samym dziękuję Państwu i oczywiście też jak najbardziej jestem chętna do dyskusji, do zadawania pytań i prób odpowiedzi. Dziękuję bardzo.